I to mało.
To co z łukiem dziś jadę po bandzie, gdzie mój J D na locie, a ktoś może woli gandzie, może też być miks, to nie będzie w pogardzie. Wykaż inicjatywę, pokaż jakiś ciebie twardziel. Masa alkoholu, wlewana przez gardzie, rozstrój żołądka, jak po McDonaldzie. Debet rośnie, minusy na saldzie, ale my takie loty to lubimy najbardziej. Ja lecę, jestem już w chmurach, to jest ostry kocioł, tu zgubicie brawura, jest awantura, jest druga tura, słowiańska balanga, nigdy nie ponura. Słowianie wolą szukury, wystawi fura, tu trunki szlachetne, to nikt nie zamula. Jeśli lecisz na necie twarz, będziesz mieć szczura. Chemiczne specyfiki nie dla nas akurat. Kolejna łycha, nie wiem już która, ta co ktoś wyjebał, no cóż, ale góra, że okrągłym stole jak u króla Artura, niepotrzebna już fura, tylko twoja maniura.
Ogień, chłopaku, ogień!
Jak się znowu zobaczymy, polecimy też na fura, bo taka już nasza słowiańska natura. To jest łuk, łuk, ostry łuk. Jeśli nie masz tu praktyki, to powali cię z nóg. To jest łuk, łuk, ostry łuk. Jak nie będziesz kontrolował, to opuści cię Bóg. To jest łuk, łuk, ostry łuk. To słowiańskie natarcie na H K Gród. To jest łuk, łuk, to jest ostra banda, to słowiański ród oraz ostra balanga.
Startuj, szefie!
Do ludzi, jestem tego warty, frajer płacze, robi sobie party, nikt nie zatrzyma, na to płytę czekał, to był chłopaczyna, bandą, lukiem, lukiem, frajer tego, to jest głupie, ja zostaję przy swojej grupie, z hardkorowym słowem, z hardkorowym duchem, nieraz dla wariata, jak coś pada, to wspomagam brata, melanż gruby, spłacam go w ratach, pamiętaj, pieniądz to największy szmata, firma.
To jest łuk, łuk, ostry łuk. Jeśli nie masz tu praktyki, to powali cię z nóg. To jest łuk, łuk, ostry łuk. Jak nie będziesz kontrolował, to opuści cię Bóg. To jest łuk, łuk, ostry łuk. To słowiańskie natarcie na H K Gród. To jest łuk, łuk, to jest ostra banda, to słowiański ród oraz ostra balanga.
Łuk, ostry łuk, nie jednemu na wessał gruby łuk, nie jednego wpierdoli na długie lata w tył, nie jednego podniosło i wygląda jak trup, bo dalej biorą beret, twarde narkotyki. Wokół coraz częściej widzę frajerskie byki. Macie tu od firmy dawkę przekazu klasyki. Ja idę lekkim łukiem, ale trzymam się logiki. Często mnie trafisz, jak mam zajęte dłonie, bo kręcę grube lolki w eleganckim gronie. Nienawiść do kurestwa jak skrót serca chłonie. Nawet jak idziesz łukiem, trzymaj się zasad ziomek. Kangur, dragi, najebany dupy, zaszczepiony bez kontroli, robi na krechę zakupy. Ostry łuk zbiera żniwa długi, sakcyrany trupy. Niech farcie trzyma ludzi z każdej dobrej grupy.
To jest łuk, łuk, ostry łuk. Jeśli nie masz tu praktyki, to powali cię z nóg. To jest łuk, łuk, ostry łuk. Jak nie będziesz kontrolował, to opuści cię Bóg. To jest łuk, łuk, ostry łuk. To słowiańskie natarcie na H K Gród. To jest łuk, łuk, to jest ostra banda, to słowiański.
Ród oraz ostra balanga.
Lecisz łukiem, to opuszczony bukiel. Palec z hukiem, gdy substancji bukiet. Ponosi cię faza do nuty z przytupem. Zaniedbujesz kurę, ona z nudów kręci pukiel. Bania za banią, nie zwalniasz na minutę. Potrójnie chwycisz na lusterku śrubę. Lecisz za ostro i masz hamatupę. Ogarnij fazę, bo skończy się trupem. To jest łuk, to jest łuk, to jest łuk. Tam gdzie domówka, tam gdzie projekt łuk. To jest łuk, to jest łuk, to jest ostry łuk. Leci z nami pierwszy wersu imprezowy klub. To jest łuk, to jest łuk, to jest łuk. Ziomek nie połam nóg, o fazy próg. To jest łuk, to jest łuk i melanżu wyższa ranga. Nie poleć za wysoko, bo straci cię
Łuk, ostry łuk, jeśli nie masz tu praktyki, to powali cię z nóg. To jest łuk, łuk, ostry łuk. Jak nie będziesz kontrolował, to opuści cię Bóg. To jest łuk, łuk, ostry łuk. To słowiańskie natarcie na chwilę trochę łuk. To jest łuk, łuk, to jest ostra banda, to słowiański ród oraz ostra balanga.